Pieszo i na rowerze.
W tym odcinku.
Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj Was zaproszę do lasu za Otwockiem. Obszar Zanocuj w lesie. Tam sobie spędzę noc w samotności. Mam nadzieję, że nie będzie mi towarzyszyło grono jakichś zwierząt. No ale to zobaczymy. Zapraszam. Dzisiejszą noc spędzę sobie w hamaku. Nie będzie mi zimno. Mam dosyć ciepły śpiwór, jakąś tam podpinkę, więc nie powinno być źle. A dzisiaj temperatura w nocy ma być siedem stopni na plusie, więc będzie dosyć rzeźko. Już jest trochę chłodno, szesnaście stopni, także mam nadzieję, że komary już dadzą sobie spokój, nie będą w lesie cięły. Wiecie co, zawsze jest moskitiera, ale to... O, coś się dzieje. Nie wiem, czy mnie słychać, staram się głośniej mówić. Wiecie, ale poza hamakiem, który ma moskitierę, chciałem jeszcze jakoś czas trochę spędzić na zewnątrz w spokoju. Więc komary, arrivederci. Coś ja ostatnio polubiłem ten Otwock. Znowu jestem na szlaku kolejowym.
A tędy prowadzi szlak sosnowy. Jeszcze tędy nie jechałem. Będzie do zaliczenia. No i patrzcie na mapę. Praktycznie tu wjeżdżam już do obszaru Zanocuj w lesie. Ten zaznaczony tutaj fragment to jest właśnie ten obszar. I wjeżdżamy do lasu i będziemy powoli szukać miejsca. Trochę z dala tutaj od tych zabudowań. Trzeba trochę głębiej uderzyć. No i muszę też pilnować, tak żebym zasięg miał, żeby w razie czego mógł się skontaktować z najbliższymi. Będzie dobrze. Jak widzicie, patrzcie po wiaderkach, więc chyba trzeba będzie na grzybiarzy uważać. No ciężko będzie. Pewnie sporo ludzi. No i dobra, znalazłem jakieś miejsce. A, tylko muszę trochę tu oprzątnąć, bo trochę tutaj jakieś tu wycinki były. Jak widzicie, to nie są jakieś gałęzie, co pospadały z drzewa, tylko po prostu były cięte. Znalazłem jakąś lukę. W górze nie ma gałęzi takich jakichś dużych, żeby mi na głowę pospadały, więc uprzątnę tylko to miejsce i rozbijam się tutaj. No to dzisiaj będzie tutaj mój obóz. Już sobie przygotowałem. Zaraz będę sobie robił obiad. No i takie to miejsce. Całkiem niedaleko miasta, więc no nieuniknione, że grzybiarzy będę tutaj napotykał, bo już napotkałem jakichś dziadków. Starsze państwo takie szło tędy, ale z daleka zobaczyli mnie, to skręcili sobie w drugą stronę.
No ale tego można było się spodziewać. Ale dzisiaj to już praktycznie jest jesień, więc yy, szybko robi się ciemno. Godzina dziewiętnasta. Będzie ciemno. Mamy godzinę szesnastą trzydzieści dwie. I do roboty.
Dzisiaj do przygotowania zrobię sobie coś takiego. Łowicza. Ryż z grillowanymi warzywami. Zawartość torebki podgrzewaj na patelni z dodatkiem dwóch łyżek wody przez około pięć minut. Zamieszaj od czasu do czasu. To co? Do dzieła, nie? Nigdy nie jadłem jeszcze tego. Dwie łyżki wody. Muszę trzymać, bo to stabilnie nie stoi. Może mniejsze. Pięć minut. Taka mała ta porcyjka jak dla mnie. Jedliście to? Lubicie takie wynalazki?
Taka papka. No i jak to smakuje? Nie wygląda apetycznie. Jak to się mówi, z braku laku to i kit dobry. Tak tylko, aby trochę się zapchać. Nie polecam. W oddali słychać jakieś psy.
Hmm. Słyszycie? Ale i tak jest fajnie. I tak w porównaniu do miasta to tu jest cisza jak o, makiem zasiał. Tak spokojnie to nie jest. W oddali słychać jakieś głosy przez głośnik. Nie wiem, jakieś święto tutaj obchodzą czy coś. Petardy niedawno strzelały. Także było przez chwilę jak na Nowy Rok. No ale mam nadzieję, że to przejściowe. Jak słyszycie, teraz jest cisza znowu. No i czas na przerzucenie sobie plików. No i może powoli zacznę coś montować. Może zdążę do wtorku, żebyście mogli zobaczyć. Hm. Fajnie jest. Za każdym razem cieszę się z takich wypadów. No dobra. Pora się już z wami pożegnać. Jest godzina wpół do dziesiątej. Ja mykam spać. Pliki poprzerzucałem sobie na telefon. I do zobaczenia jutro rano następnego dnia. Pewnie mnie nie widać, ale słyszycie, też szczekanie mnie obudziło. Całkiem fajnie się spało. Nie było tak źle.
Pora się obudzić. Kawusie zrobić. O, krzesiwo. No. Niestety rozpuszczalne. Ale mamy co mamy. Dobra, kawusie mamy. I teraz zajmę się jajecznicą. Słabiutki ten mój ogień. Nie wiem, czy to butla się czasami nie kończy, czy po prostu z tego chłodu. Bo dzisiaj pięć stopni było. Więc rzeźko.
Dawka jak dla chłopa. Nie ma jak to śniadanie w lesie pod drzewem, a nie tam w hotelu, w obcych smrodach. Mm. Zjeść i do domu. No to kolejny biwak uważam za udany. Było fajnie. Dziękuję, że byliście razem ze mną, oglądaliście. Zapraszam na następne materiały oczywiście. Jeśli wam się podobało, łapkę w górę, komentarz mile widziany, dla zasięgów chociażby. Jest już nas trzystu parę. Dziękuję za to, że jesteście. Mam nadzieję, że będzie niedługo nas więcej. Tego sobie życzę. Cześć. No i na koniec, żeby nie było, ja śmieci zabieram ze sobą i po mnie nie ma śladu. Miejsce zostawiam takim, jakim zastałem.